Szybkie informacje o hodowli. Tutaj są. Daję im jeść. Jak widać. Daję im jeść. Tu jest obite. Jak widać. I daję. I tutaj jest inny samczyk, bo tamten jego brat sprzedany był za 16 stycznia w sobotę za 70 zł. Poszedł, tu jak widzicie mu tylko pudełko wystaje. Dostały ziemniaki, dlatego mają sam owiec z pszenicą bez kukurydzy. Jeszcze to muszę dać tylko. Dwie garście. O. Elegancko, będzie żył. Nie zdechnie. Ta samica tutaj po prawo. O, tu tak są klatki zabezpieczone a propos. To tak, tu będzie zablokowane. Ta samica jeszcze się nie wykociła. Chyba będzie miała wykot tak pod koniec stycznia, ale wątpię, że się okoci. Ta jeszcze nie ma nic, tylko przekopuje ciągle ściółkę. Obydwie mają wodę. Tu teraz tak, tak. Tu są tylko dwie samice, bo dwie pojechały do zapłodnienia. Samiczki. Tutaj dwie z tych. Nie. Jedna, przepraszam, jedna z tych. Jedna co była jeszcze w stodole. Pojechała do zapłodnienia. Jutro będzie. Dzisiaj już będzie w zasadzie. Nie, jutro. Jutro będzie, czyli we wtorek będzie. I o, to one też dostały ziemniaki, wszystkie dostały po jednym ziemniaku. Jeszcze jutro im dam po jednym ziemniaku. Tam już było sypane, teraz tylko tu jeszcze nasypę. O. Chrupek, zejdź ze mnie. I o. Przewaliłaś to znowu. I dobra. Trzy garście. Jej starczą, ma siano. Wodę ma. Statywu nie mam, muszę powiedzieć, że uchwytu nie mam do telefonu, bo się zepsuł. Pękł? Trzeba kupić nowy, ale pieniędzy nie mam. Tak, wiem, nie powinien mieć 80 zł, ale wydajmy coś ważniejszego dla mnie, czyli na kotka wydam te pieniądze. Na Sarę dokładnie. O, i się chrupek po mnie wspina. O. No i chrupek. Więc zapraszam do lajkowania, subskrybowania.